Witam, witam, z tej strony Drzazga. Dzisiaj będzie miazga z tylu paczuszek. Bardzo dużo się zmieniło, nie było mnie, ile mnie nie było, nie wiem. Bardzo się dużo zmieniło, bo kupiłem takie dwa regały, które mam o tutaj, zaraz wam pokażę. Kupiłem sobie na Allegro za 140 zł jedna sztuka i poukładałem wszystko. Tu po prawej stronie, jak widzicie, po staremu mam nowe biurko. Mega dużo się zmieniło. I tu mam takie dwa regały. Widzicie? I napój z Biedronki. <laughs> Dwa wielkie regały. Jakbym miał lepszą kamerę, zrobiłbym wam pokaz mojego tutaj zakątka, ale jeszcze sobie go trochę nieco pozmieniać. Ale nie o tym w tym odcinku. W tym odcinku oczywiście unboxing. Mam tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć paczuszek, które już <laughs> u mnie leżą z miesiąc lekko. Serio, z miesiąc lekko. Nie wiem, miałem zastój nagrywaniowy. Zacznijmy sobie od takiej kopertówki. Po prostu kopertóweczki. Co tutaj mamy? Tutaj mamy Age of Empires, złota edycja. Grę posiadam, ale była tak atrakcyjnej cenie, że wziąłem, bo nie wiem, czy nie będzie czasem w lepszym stanie niż mój egzemplarz z kolekcji, więc to jest tam podmiankę, bo ja ogólnie tę grę posiadam od dzieciaka w tym wydaniu kolekcja klasyki, ale być może tutaj będą płyty w lepszym stanie. Kosztowało to dychę, więc no mega tanio jak za ten tytuł. No już widzę, że instrukcja na pewno w lepszym stanie niż ta moja. A płyty żyleta CD1, CD2 z patchem. Pięknie, no naprawdę, to tutaj na podmiankę pójdzie. A instrukcja w bardzo ładnym stanie. Super stan, za dychę to jest w ogóle styl. Dobra, lecimy sobie dalej. Tu mamy taką kopertówkę. Sobie ją otworzymy tak. Folia w folii. Dajemy na dół. Tutaj mamy, co my tu mamy? Tutaj mamy coś chyba fajnego. A, już wiem, co to jest. Już wam pokazuję. Tutaj mamy Afrika Korps Desert Rats. Afrika Korps versus Desert Rats z kolekcji klasyki komputerowej. Także czekajcie, gdzie ja to miałem? Kolekcja klasyki komputerowej. W którym miejscu ja to odkładam? Chyba wiecie co? Teraz zgubiałem. To jest kolekcja klasyki. Ale, aha, z drugiej strony regału, bo ogólnie te regały, które tu widzicie, one są szerokie na bodajże 30? No a tak pudełko jest chyba na 14 cm i są dwa rzędy. Tutaj z tej strony rząd i tam z drugiej strony pokoju też rząd. I z tej strony sobie mogę normalnie wyciągać gry. Dlatego wam mówiłem o room tourze. I z tamtej strony są chyba, jest kolekcja klasyki. Więc mamy Desert Ratsy. To jest jakiś chyba... Co to była za gra w ogóle? A jakiś RTS-ik chyba. Nie grałem nigdy. Płyta ładna, czarna taka. Gry tutaj też pokazane na okładce.
Płyta w super stanie, bardzo fajnie. Dobra. Co my tutaj dalej mamy? Dzisiaj będzie coś grubego, ale to już tak pod koniec zostawię. Coś grubego, bo do złotej kolekcji nowy egzemplarzyk się trafił. Mamy jakąś folijki bardzo dużo. Co my tutaj mamy? Aha, i w styropianie. A, tu już mamy też bardzo fajny tytuł, którego nie miałem w kolekcji. Mianowicie Chłopaki nie płaczą. Nie miałem w takim wydaniu pudełkowym. I w końcu się trafiło chyba 30-35 zł, nie pamiętam, czy 25. Wszystko wam się wyświetla na ekranie. Fred z misją i gruchą. Bardzo fajnie, że się to trafiło, bo nie miałem to w wersji pudełkowej. Jest to kompletne z instrukcją, także też bardzo przyjemnie. Jeszcze sobie zobaczmy nowa dobra gra w ogóle, wydanie. No ryski są popalcowane, ale myślę, że bez problemu powinno zainstalować, jak się trochę lekko przeczyści jakąś mikrofibrą albo czymś. Będzie git. Tutaj mamy następną paczuszkę. Jadę z tym jak wściekły, dawno nie nagrywałem, naprawdę. Jestem teraz też w trakcie nagrywania let's playa, tylko że tak, ja mam taki głupi nawyk, że szybko mi się nudzi nagrywanie jakiejś gry i nie kończę gier. Dlatego chcę najpierw nagrać let's play i potem wrzucić go w całości. Chcę takie coś przetestować, żeby się zmotywować jakoś bardziej. Bo dużo serii nie pokończyłem, na przykład z Pokemonów na tym kanale nie dokończyłem. A save już straciłem chyba, albo nie wiem w sumie czy straciłem. No, także bardzo chciałbym ukończyć jakąś grę. Znaczy, no już ukończyłem sporo tytułów, ale na YouTubie. Ale właśnie dużo też zostawiłem w trakcie. Dalej mamy kolekcję klasyki komputerowej RC Cars. Co tu mamy? W środku dodatkowa gra gratis. <laughs> Nie wiem co to było, zobaczymy, czy to zostawił sprzedający. Ale grę grałem, miałem ją z czasopisma bodajże Play. Oj, proszę bardzo, kurde, nawet instrukcja taka gruba. Mamy płytę i instrukcję czarno-białą i strasznie grubą, patrzcie się. Bardzo fajnie. To mi się podoba. Rzadko widzę coś takiego. I płyta taka brudna chyba. Jest git. Dajcie mi chwilę, muszę się wysmarkać. Tak, alergia mega, mega męczy. I tak tam za mną, tu o, widzicie, tam będę chciał też jeszcze ten taki regalik kupić, tylko że będę go musiał zmniejszyć, kątówką obciąć albo coś. Więc tutaj będzie jeszcze taka zmiana. No i dwie paczuszki zostały. Lecimy sobie z tą paczuszką. Nie mam pojęcia, co tutaj jest. Jak na razie bardzo fajne zdobycze, w bardzo fajnym stanie, więc spoko. Zobaczymy. Tej na przykład w ogóle nie otwierałem, więc no, żeby się nie okazał fail, że po takim czasie komuś będę chciał zgłosić coś, że brak czegoś albo coś. No ale nie, tutaj widzę, że wszystko jest. Tu jest coś...
W sensie zdziwiłem się pozytywnie. Muszę coś zweryfikować na szybko. Bo jest tutaj coś wrzucone więcej. Czekajcie, ja sobie tutaj wejdę. To na pewno nie jest to. Płyta z grom na komputer. Pełna wersja plus dema. No i to jest chyba... Tak, to jest to. To jest za 15 zł, ale pani mi tu dorzuciła inne gry. Co jest? Patrzcie się. Kupiłem to. Fajami czuć, albo takim, nie wiem, piwnicą. Gra dla dzieci. Dinos and Bubbles. Grałem w to, ale grałem w tą taką, w tego Roma na emulatorze też. W oryginał. Z Play Publishing tego jeszcze nie miałem w kolekcji, więc jak najbardziej pozytywny zakup, ale pani mi tu dorzuciła gratisy, bo ja tylko to chciałem kupić za 15 zł. No, sporo bardzo rys, ale powinno odczytać. Nawet sobie, wiecie co, w trakcie nagrywania odcinka wrzucę sobie to tutaj do dysku. Zobaczymy, czy się to zainstaluje. No, ale mamy jeszcze w tym zestawie takie oto tytuły. Mamy strasznie zniszczone pudełko z Boomer Tricks. To znam i z Demo Ghostmasters z Cybermychy. Boomer Tricks coś mi mówi, kurde, aż to potem sprawdzę po nagraniu, bo ten ludzik mi coś przypomniał, odblokował jakieś wspomnienie. Dalej mamy również Cybermychy Muchtrix, bracia Muchowski oraz Eye of the Kraken. To jest jakaś przygodówka, lewy przycisk myszy sterowanie tylko. Ten Eye of the Kraken, a Muchtrix to jest jakaś platformówka. Proszę bardzo. Dalej mamy Kurliki Go Home. Polska premiera. Oraz dwie pełne werze her, plne werze her, Gojo oraz Kinderland. I tutaj jest jakieś czeskie wydanie. To jest jakiś gratis. Oraz mamy pełna wersja gry Matt Plumber. O, Cybermycha maj 2002. Ej, to ja wam powiem, że to jest mega okaz. 2002 rok? Ej, w szoku jest jakiś Matt Plumber. Nigdy nie grałem w czegoś coś takiego. Nie wiem, czy to odczyta w ogóle, bo porysowane mocno. Ale ciekawa, ciekawa rzecz. To jest i tak gratis, więc dla mnie się liczy tylko, żeby Dino's Bubble odpaliło, a reszta jest jako gratis wrzucona. O, otworzyła mi się stacja dysku. Zobaczymy, czy coś z tego będzie. Za ten czas otworzę finałową paczkę ze złotą kolekcją. Koszyczek sobie odłożę.
Rzadko kupuję, ostatnio praktycznie w ogóle. To są gry sprzed miesiąca. Już mam otwarte, no bo wiecie, to jest droga rzecz jednak, to trzeba było sobie otworzyć i sprawdzić. Tutaj mamy natomiast, kochani, Neverwinter Nights 2 z dodatkami Maska Zdrajcy, coś tam jak to było? Zahira, Gniew Zahira i Wrota Zachodu. Także Forgotten Realms ze złotej kolekcji. Tego jeszcze nie posiadałem. Mam Neverwinter Night 2, ale tylko z maską zdrajcy ze złotej kolekcji, ale jeszcze jest właśnie taka wersja z innymi dodatkami. No wiadomo, że ta jest lepsza. Grubościowo wygląda podobnie. No i tutaj są takie pudełka. Mamy również na pewno jakieś w środku instrukcje. Tak, tutaj mamy pudełko z Wrota Zachodu. Proszę bardzo. I mamy w środku tak, płyta, dodatek do gry. Wszystko w bardzo ładnym stanie. Nie pamiętam, ile to kosztowało, ale mniej niż stówkę z tego, co pamiętam. Z 79? Nie wiem, coś mi takiego świta w głowie, ale może mniej. Nie mam pojęcia, ale wziąłem, bo nie jest to jakaś też mega tania rzecz, a cena była okazyjna. Gniew Zehira. Nie Zahira, tylko Zehira, źle to przeczytałem. Zawsze myślałem, że Zahira. To jest dziwne. Dodatek do gry, również instrukcja w środku gruba. No i płyta. No, alergia niestety atakuje. Przepraszam za kichanie i dziękuję za na zdrowie. Oj, dajcie mi chwilę. O, masakra, tyle chusteczek wysmarkałem. On w ogóle cały czas się podpina i odpina USB. Tutaj widzę, że stacja prowadzi ciężką walkę. Nie wiem, czemu ten Gembird mi się nie sprawdza, czyli ta stacja dysków na USB. U nas z wszystkimi płytami ma problem, a szczególnie z takimi wysłużonymi już. Neverwinter Nights, gra, złota edycja, maska zdrajcy. Grubsze pudełko jeszcze mamy w złotej kolekcji. Cały czas się odpina USB i podpina. Nic się nie dzieje bez przyczyny. Nic nie dzieje się bez przyczyny. No i w środku mamy tak, mamy instrukcję i dwie płyty. Co my tu mamy? Może będę musiał tą płytkę przetrzeć i zobaczymy. Mamy tak, z dwójeczką, mamy maska zdrajcy, płytę. W bardzo ładnym stanie wszystkie są płyty. To mi się mega podoba. Mamy instrukcję i za instrukcją była płyta dodatkowa. Super. W bardzo ładnym stanie wszystko zachowane. Podoba mi się idealnie na półeczkę do złotej kolekcji sobie dołączy. Tu jakiś kawałek tasiemki to odkleiłem. No i złotą kolekcję mogę wam pokazać.
Tutaj o, posiadam, że tak powiem, w tym miejscu. Więc tam jeszcze troszeczkę miejsca jest. No ale to miejsce się kończy, niestety. Ogólnie chciałbym bardzo zacząć składać zestawy klocków różnych, które mam. I chciałem sobie zrobić właśnie jeszcze jeden taki regał zakupić. O, tu mam w ogóle Disney Magiczną Kolekcję, tu mam platynową kolekcję i z tyłu tam jest dalsza część platynowej kolekcji. Mam całą Disney Magiczną Kolekcję jest tu, niżej jest Play Publishing, niżej jest Play Publishing i Hugo, Lego gry, Best Offy, at Activision, Super Cena. Tu mam pod złotą kolekcją Ubisoft, Ubisoft Exclusive, Ekstra Klasykę to taką malutką, niebieską, EA Classicsy i tam potem dobra gra, Sold Outy, Almanach Klasyki cały, Scooby-Doo gry i Asterix i Obelix, a z drugiej strony już kolejne tytuły. No i tak, chciałem sobie taki jeden regał jeszcze kupić w tamto miejsce, zmniejszyć go, rogowo tak ustawić i trochę też, żeby za plecami było widać i u góry postawić jakieś tam fajniejsze figurki, albo właśnie jakieś takie większe zestawy Lego, więc to jest jeszcze mój plan na przyszłość, ale wiadomo, pomalutku, powolutku, no i tyle. Coś tutaj walczy z tą płytą, ale myślę, że trzeba będzie po prostu ją przeczyścić. Także no, jak będę to montował, to wam dam znać teraz gdzieś tu pewnie informację, czym się to zainstalowało, bo jak widzicie, stacja dysków coś walczy. <laughs> Dzięki za oglądanie następnego odcinka. Elo, elo!